Miało być 3000 szczepień tygodniowo, ale od czerwca do dzisiaj w hali Łuczniczce zaszczepiło się 4100 osób. W sumie Kołobrzeg pod względem liczby szczepień przeciwko COVID-19 zajmuje 152 miejsce w kraju, siódme w województwie i drugie w powiecie. Przed nami jest Ustronie Morskie.
W pełni zaszczepionych mamy 21,5 tysiąca mieszkańców, co daje nam procent 46,6, jeśli chodzi o zaszczepienie populacji mieszkańców Kołobrzegu.
Natomiast pierwszą dawkę przyjęło 23 910 osób. Szczepienia odbywały się w kilkunastu punktach w Kołobrzegu. Jednym z nich był właśnie punkt szczepień powszechnych w Łuczniczce, ale ten za chwilę, bo z końcem lipca zostanie zamknięty. Uzdrowisko, które było partnerem miasta, zrezygnowało, a innych chętnych na prowadzenie szczepień miasto nie znalazło.
Istnienie takiego punktu jest uzależnione od tego, że szczepienia muszą wykonywać podmioty, które prowadzą punkty szczepień populacyjnych, więc do 5 podmiotów, które działają na terenie miasta Kołobrzeg, wystosowaliśmy oficjalne pisma z zapytaniem, czy byłyby skłonne z nami współpracować przy prowadzeniu punktu powszechnego. Niestety wszyscy mają swoje zadania, swoje punkty, nie mają dosyć kadr na to, żeby nas tutaj wspomóc.
Do tego najbardziej zainteresowani są już zaszczepieni, a liczba chętnych nie rośnie. Co ważne, osoby, które zaszczepiły się w Łuczniczce pierwszą dawką, także drugą otrzymają w tym punkcie.
To jest tak ułożone w harmonogramie, że do końca lipca ta druga dawka wszystkim, którzy dostali pierwszą, zostanie podana.
Natomiast w poniedziałek, 26 lipca w Łuczniczce będzie można przyjąć jednodawkową szczepionkę Johnson & Johnson.
Mamy przygotowane 95 dawek, warto się zarejestrować, aczkolwiek można też wejść z marszu. Jednak należy pamiętać o tym, że osoby rejestrujące się mają w tym wypadku pierwszeństwo, jeżeli będzie więcej chętnych.
Do dyspozycji mieszkańców pozostanie 11 punktów szczepień populacyjnych. W sierpniu jest planowany przyjazd do Kołobrzegu mobilnego punktu szczepień.